Gospodarstwo państwa Tomczyków położone jest w centralnej Polsce w miejscowości Gąski w województwie łódzkim.
Nazywam się Krzysiek Tomczyk Gąski. To jest na południe Piotrkowa, dwa kilometry od peryferii, od granic Piotrkowa.
Na areale czterdziestu sześciu hektarów gospodarz uprawia rzepak, jęczmień, pszenżyto i pszenicę.
I pszenżyto, gdzie też poszła gnojowica wielkości trzydziestu metrów sześciennych.
Głównym profilem działalności jest chów trzody chlewnej w systemie otwartym na rusztach. Rocznie trzy cykle po pięćset pięćdziesiąt sztuk w każdym cyklu.
Mianowicie ma wspaniały produkt na muchy, że much nie będzie. No to odpowiedziałem temu panu, że jak znajdzie tutaj muchy,
Powody, dla których gospodarz zainteresował się naturalnymi technologiami w rolnictwie, to zarówno problemy w uprawie, takie jak zdegradowana gleba i potrzeba poprawy jej struktury, wysokie koszty nawożenia, niezadowalające plony i niska odporność roślin.
te Tylko gnojowica. Tu, tu akurat moje pole, gdzie już y, idzie gnojowica szósty rok, to jest tylko gnojowica. Żadnych tutaj nawozów nie było i
Natomiast zwierząt występowała duża uciążliwość odorowa, problemy z biegunkami u zwierząt, wysokie koszty opieki weterynaryjnej, zła jakość gnojowicy, co uniemożliwiało wykorzystanie jej jako pełnowartościowego nawozu.
chcę pokazać, o, są takie już listy. W tej chwili kożucha jest bardzo mało. Tam pod spodem już jest chore.
Ponadto emisja gazowa związana z chowem trzody odbijała się niekorzystnie zarówno na zwierzętach, jak i na gospodarzach.
To zrobiły emy, że nie ma grubego kożucha, nie?
Byłoby fajnie, aby pan nas zaprosił z kamerą na, na spuszczenie tej gnojowicy.
Ale to nie ma spuszczania.
Tu nie ma spuszczania. Ona transfer.
Nie było spuszczanie, był korek, <clears throat> że to taka technologia, że ten korek powinno się podnieść do góry i wtedy ta gnojowica powinna ruszyć i spłynąć.
Aha. Mhm.
Ale bez mikroorganizmów to tylko spłynęło trochę i resztę zostało i trzeba było wodę.
To.
I w tej chwili to korka nie ma i wystarczy, mówię, tak jak do paszy pięć litrów i jeden litr emów na dwadzieścia metrów kwadratowych w rozcieńczeniu z wodą na dziesięć litrów i te zbiorniki schodzą same. Ja nie robię nic. Gnojowica, która się wywiezie na pole, to w ciągu początkowo w pierwszym roku to tak nie było efektu, ale trzeciego roku to widziałem, że zupełnie zmieniła się ziemia. Ona się rozsypywała, natomiast na gnojowicy bez mikroorganizmów to ta ziemia była taka skała, twarda. Wyniknął problem, że prawie pięćdziesiąt procent sztuk miało pogryzione ogony. Ogólnie z lekarzem żeśmy, bo, na, bo naprawdę taki lekarz, że fajnie nam się współpracuje, jeżeli chodzi o, o zapobieganie. Proponował zwiększenie białka, zwiększenie premiksów, yy, ilości tych pre, yy, witamin i tak żeśmy zrobili. I dodatkowo jeszcze wtedy zacząłem lać praktycznie co dzień mniejszymi trochę dawkami, ale co dzień lałem emy. I to zaczęło się zatrzymywać, jeżeli lałem emami co dzień. Zatrzymywało się, bo te emy, powiedzmy, tak widziałem, jakby zrobiły, goiły im te ogony. Czyli na tych ogonach robiła się taka zaschnięta błona.
Mhm.
Zastosowanie probiotechnologii zarówno w uprawach, jak i chowie trzody już po dwóch latach zaczęło przynosić trwałe korzyści w postaci rewitalizacji gleby, poprawy jej struktury, większej odporności roślin na suszę i likwidację zastoisk wodnych. Nawożenie ograniczono do stosowania przefermentowanej gnojowicy, co prawie w stu procentach zaspokaja zapotrzebowanie roślin. Znacznie ograniczono uciążliwości odorowe podczas aplikacji gnojowicy na polach, co wcześniej stanowiło poważny problem w dobrosąsiedzkich stosunkach. W chowie zwierząt udało się ograniczyć koszty związane z opieką weterynaryjną, poprawić dobrostan zwierząt przez poprawę powietrza w chlewni, ograniczyć emisję siarkowodoru i amoniaku, przez co zwiększyło się również bezpieczeństwo pracy.
Więc nieraz były takie pytania, no bo emy kosztują, kiedy to się zwróci? Więc ja mówię, że w moim gospodarstwie to emy nie tylko, że zwracają, a jeszcze na siebie zarabiają.